Siema, tutaj fordziu.
I saniol, yo.
Dzisiaj gramy w Lara Croft
Coś tam, coś tam.
<laughs> Guardian of Light.
Jestem murzynem.
No.
<laughs> Nazywam się Totek.
No dobra, filmiki, nie chcemy filmików.
Ale jestem brzydki.
Dać głośniej?
No daj trochę głośniej.
Tak? Jasne. Dobra.
Dobra. Co to pisze?
Na kokslapie się...
Podłóż bombę.
Na kokslapie się bomby podkłada.
Aha, dobra.
Ja. Tu. Ja znowu bombę podłożyłem.
Działa. Chyba trochę wam za głośno.
No to już to ściszę.
Let's go and find your
Tak?
Mhm.
Idziemy z tym koksem. Te początki są zawsze nudne w każdej grze, nie?
No, wiem. A ja rzucam dzidami.
Nie ma.
Co mi bierze wszystko?
Bo mogę. Czaszkę zebrałem. Sróżek rozwalił coś. Dobra, chodź. Totek!
Dobra, idę, idę, idę.
Patrz, ile my mamy życia.
A.
Jakiś
Jo.
synchronizowany strzał. Teraz ty musisz tarczą, no. Ha, ha, ha. No ja to mogę zrobić inaczej, nie? O, hold, przycisk 7, nie? Widzisz to, a?
Naciś mi ten. Tu u góry. Tu. Dobra, odchodzimy.
Sru mnie w tyłek.
Dobra, chodź.
Aaaa! Wow!
Oj, sorry.
A że chwiurgnył. Nie! Coś nas będzie chciał zabić teraz.
Jaki brzydki.
2000 years!
Lecą! A! Kto jeszcze? Kto jeszcze? Kto jeszcze? Ne? Ne?
Wszyscy już. Chodź. Chodź to. Czekaj, coś tu jest. Migało coś tutaj. Weź tarczę daj.
On nie zdawało mi się. No.
Może jak to wysadzę.
Też nie.
A tutaj coś jest? Czaszka albo coś.
Trzeba poszukać. Dobra, nie wiemy, ile gramy, ale dobra.
Dobra. Przejdziemy misję, to skończymy.
No dobra. No. O, ua, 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 jak ninja. Dup. Co to było?
Hahaha! Like a ninja!
No widzisz, tutaj trzeba ten.
Co?
Musisz mnie podsadzić.
Dobra.
A ja! A ja. A ja zrobię takie coś.
Mhm, dobrze.
Hold przycisk 7. Chodź, a nie gadaj. Życie!
Dzidamen.
Synchronize dance, synchronize dance.
Idą, idą.
Ua! Już nie ma go. Ua!
Kurde, z tym... Ta dzida jest super.
Uważaj, to. Jeszcze. Dajemy, dajemy. Tutaj. Ciągnij mnie. Srumie.
No to po co tu wchodzisz?
Bo mogę. No nie patrz się tam. No, co ty robisz? Idź. No idź.
A musisz tam widzieć grapla.
No, teraz ty idziesz po to. No. Synchronize dance. Red Skull! Pomogę ci tu przyjść do nas.
Wciągnij mnie.
Ups.
Puściłeś.
To ty puściłeś. Totek! Przez płotek! Ło. Pu.
Dotek przez płotek.
Synchronize!
Czekaj, czekaj, chłopie. Ja to umiem zabijać ludzi. Gdzieś, jestem snajper. Ja walę dzidą jak snajper. To jest murzyński snajper.
Wywal. No.
Ups, sorry.
Szybko, bo się zamknie. Kokslap. O ja, chodźcie, no chodźcie, chodźcie, patrz, patrz, patrz. Ha, ha, załatwiłem go.
Się rozpadł Filip.
Wow.
Widziałeś to, stary, jak przez niego przeleciało?
Ty to widziałeś to, co idzie zrobić tutaj? Ale gdzie ty temu dasz? Musisz dać. To ja muszę być... Aha, tutaj jest ta.
Jeszcze trochę niżej ci muszę dać, ja?
Tutaj wyżej. Idź tutaj, szybko. No nie, bo mi zniknie teraz ta moja.
Teraz, jak powiem już, to skocz.
No to jeszcze raz to porób.
To daj to tam, wejdź tam, nie? Jak powiem już, to skocz.
No, jak ja... Wiesz, jak mi to ciężko jest wejść?
Uwaga. Czekaj. Trochę wyżej, nie?
No.
No dobra, jeju, damy radę. Gotowy, 3, 4.
To samo. Jeszcze wyżej musimy. No, no, jest to chwilę. No.
Ciągnij mnie. Usz.
Mamy jakąś tą, artefakty.
Przycisk 7.
Artefakty i broń mamy.
O, enter.
Jej. Jej. Ha, kradziedzie jestem. To sławno. Coś to otworzył?
Idą.
Nie, no, tutaj nikogo nie będzie.
Idą koledzy.
Nie, tutaj nie będzie. Na górze będą.
Czekaj, oni tu przyjdą zaraz.
Nikt nie przyjdzie. Ja coś nacisnę. A tu trzeba we dwóch. No, tu będzie trzeba przynieść coś pewnie. Co my tutaj? Ja już wiem, pewnie kulka jakaś albo coś. No, a jak? Już? Odsuń się. Każdy ma swoją kulkę. Wow. Ej, uważaj! A ich nie zabić kulkami, no właśnie. Dawaj kulką ich. Rozjeżdżaj gnoi. Patrz. <laughs> I patrz jak ninja. Od razu do... Ja jestem taki dobry, nie? Stój.
A jestem lepszy, he?
A, wyścigi!
Mamy już 100 tysięcy. Czyli będzie już ten, nie?
Nie dajmy tego zepsuć.
Magnum. Idź, ja tu będę ci pilnować.
Spadłeś! Nie, nie spadłeś, żyjesz.
Mhm, z której strony?
Aha, no widziałeś to. Ja mogę tam zrobić taki... Dobra, continue. Geronimo! Come on. Totku. Nie, to jest to.
Czy damy radę?
Musimy.
Nie, nie znasz tej bajki.
Tak, damy radę.
No!
Jak nie znam bajki Boba.
Bob the Builder.
To jak to było?
Ja nie wiem.
Leć! Nie w tą stronę, w tą.
A to kto wchodzi, ja czy ty?
No nie wiem, to jest... Dobra.
No to leć, leć. I tam ten drugi. Ten drugi.
Nie zdążysz. Leć jeszcze raz.
Coś ty zrobił!
<laughs> Ja tak samo wlazłem do ognia.
I żeś mnie zabił.
No dobra. No bo nie zdążyłbyś.
Ale by to całe nie spaliło, by to odbierał życie.
Dobra, wiemy jak to zrobić już.
Patrz, ilu życie zabrało.
Dobra, damy radę. Ups.
Bob the Builder.
You have to be kidding me.
You have to be kidding me. No co ty nie powiesz?
To ja idę na te drugie po prawej, tak?
No.
Sruko ognia.
Tyś tam już miał być.
Jak?
Patrz, ale ci się nie spoli.
Dawaj to. I on się wróci teraz w moją stronę jeszcze.
No, leć tu szybko w drugą stronę. Kaś ty...
No mnie to spoli!
No za późno.
No kaj stoisz?
Sól. No już żeś tam był, no to... Co jest?
No wlazłeś do tego ognia, zaś musimy dookoła dupać.
Jaki shit. Obronię się.
To teraz ja.
No.
Ty czy stój. Zdążę, zdążę, zdążę.
Patrz! Przed samym ryjem mi się to zamknął. I był pieczony murzyn, czyli nic nowego. Aha, teraz musisz stać. Stój tu, bo tam muszę przelecieć.
Dobra, stój tu.
Nie.
To ja miałem przelecieć, wracaj.
Robimy sztuczkę.
Jaką?
Spróbuję cię wciągnąć tu. Lecisz.
Oj. Upsi. Musisz wrócić i tak.
Dobra.
Moje szczęście nie tak. No co się, do tyłu idź. Teraz dopiero możesz przyjść. Totek! Cyrkowiec. No, po głowie mi chodzi.
Aaaa!
Teraz się przygotuj.
Koksa. O, kulka! Chodź, Totek! Gdzie uciekasz? Tu trzeba ją, nie? Dać. Syry.
Kurde, chciałem kulkę. Nie mam życia. O, już masz. Czekaj. Muszę najpierw rozwalić.
Ta, dupa. Nie ta. Idź to rozwal tam. No czemu ja cię łapię? Tutaj. No. A to jest drugie. Ty będziesz musiał mi tutaj rzucać te. Dzidy. A nie, ja sobie tam pójdę sam, dobra. No coś tu... Aha, skul tu był. Dobra. Nie było.
Już mamy 8. Jeszcze dwie.
No, to jeszcze dwie.
Czyli zaraz będzie koniec poziomu.
Nie, dobra, pult, pult, pult. Ja nie chcę tu się chytać. Ty widziałeś to?
No to jest Madzida.
Ale ja bym sobie to złapał tutaj samo. Tylko muszę się odsunąć od tego. No wiem.
Weź to. To jest wskaźnik zdrowia.
No biorę właśnie. Uuu! Obróciłem coś.
Otworzyliśmy dwieże.
Nie wierzę. Aaaa! Zamknęli mnie!
Ja to zrobiłem.
A imprezy.
Kurde. Czemu my nie chodzimy takimi brzydalami? Ma lepszy gra.
Don't hold your
Ale fajny mam fryz.
We'll see about that.
<laughs>
<laughs>
O. Grubaski przyjdą, tak?
Fuck!
No ja tak wiedziałem.
Dupiemy w nich.
Uważaj! Już zmarł. Zmarł. Śmiercią tragiczną. Zostawiliśmy gdzieś dwie czaszki, nie? Bo to jest już koniec nas, tak mi się zdaje.
Idzie gruby.
Nie.
Fuck! Trzeba uciekać.
A to jest challenge, Tomb. Chodź tutaj, to jest challenge.
Czekaj.
Dobra, zaraz tu wrócimy przecież. Oh yeah. Czyżbyś musiał iść tam?
No.
Tutaj teraz.
Teraz tu ci muszę iść.
Czekaj, tu najpierw.
Dać.
Najpierw tutaj chodź. Po to.
No tutaj to można raz skoczyć. Bo to jest tam, czekaj, czy to otworzę.
Wszystko stąd wzięliśmy.
Aha.
Na pewno nie ma tu czaszki albo czego. Come on.
Lecę! Ziu.
No, zatrzymałem się, biegło się.
Teraz tutaj, nie?
Klejnotki. Tak jest. No. Go, go, go. Tu, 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 tu. A, życie. Nikt nie potrzebuje.
Aha. Wszyscy zdrowi. Wszyscy w domu zdrowi?
A rodzina zdrowa? Tak, zdrowa, dziękować, dziękować. O, destroy all the urns.
Yes! Ammo power up mamy. Czyli teraz musimy wszystko rozdupcać.
Jo! Wow! Prosto przed pysk. Uważaj.
Fuck! O fuck, tu jest! Uciekaj!
Czekaj, bo dostałem ten. Dostaliśmy bronia. Ty patrz!
To dawaj, no.
Ale pierwszy raz.
Czekaj, ja się też muszę wziąć.
Pierwszy raz takie coś dostać. Ty tego nie masz.
Ej! A dlaczemu?
Bo jestem lepsiejsza. No wyjdź już stąd.
Fuck this shit!
Czekaj teraz, jak to było? Dwójka.
Zabiłem, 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 uważaj.
Chodź tutaj, bo to jeszcze coś było, nie?
No i coś.
<laughs> Życie. A ja mam...
To strzelaj z nich, jak się z nich strzela? Ale one są na pewno silne, nie?
Ej, tu jest ten challenge.
Challenge Tower. Jak w Mortal Kombat 9. Przeszliby to całe.
Ja wolę tym strzelać, bo to jest szybsze.
Ha, ha, ha!
To ty tam musisz iść, nie? No najpierw muszę ci to strzelić tam, nie?
No, teraz strzelasz.
Jeszcze. No to ci ta kulka jest. Czekaj, jak to było?
Jak ja to wziąłem iść? A zejdź z tego.
Kurwa was.
Nie masz... A, nie masz bomby podstawić tutaj, żeby to wybuchło se? A kulkę mamy wziąć później chyba, nie?
No, kulkę musimy wziąć.
No to czekaj, wracaj z tą kulką tam, no. Ja ci to szczerze. Tam idź. Tam idź z kulką i tutaj musisz postawić gdzieś kulkę. Na to. Ja tam muszę iść też. I ci postawić tego. I ty mi musisz tutaj te.
A weź na to.
Na co?
No tamto.
Na to?
No.
Wow.
Kurwa. Tyle pieniążków.
No to tak jak ty mówiłeś, nie? To trzeba to zrobić. Musisz kulkę tutaj przyprowadzić pewnie. To dobrego domu. Wiem tu postawić. O, widzisz? Tam ona miała stać, na tym. Tutaj jest ten. Ja ci mam to postawić tutaj, no.
Co? Strzelaj. Daj!
Potato. No!
Zium. Zium. Kulkę mieliśmy wziąć.
Nie, po co nam?
No, powiedziałeś, żebym ją wziął.
Nie, no bo zapomniałem, że tego to się nie da wyciągnąć kulek. Ła, dostaliśmy nowy artefakt.
Dawaj, zaraz sobie to trzeba.
Jasne.
Czekaj, a ta wyżej co miałeś? A, po coś to wyłączył?
Co miałem robić z nim? On daje power shoty mocne. Że jak ci się naduje ten smok, to masz.
Czekaj, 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 czekaj. Tutaj tak. I gdzie to dać? Tu ja?
Gdzie chcesz. Bo on daje ci moc, nie? Do tych, jak ci się naduje ten smok na dole. No, to jest to. Pamiętasz? Idziemy we dwóch.
Ja to mam sam biegnąć?
Nie, we dwóch idzie. Tylko czy zdążymy? Ła, to jest to!
Fuck this shit.
No chodź tu, Totku. Dawaj tarczę szybko. Dawaj do tyłu szybko. Łaź!
No wchodzę, chcę wejść.
No nie umiesz wejść! No, szybko tarcza. Tarcza. No.
Szybko!
Nie tu! Totka ratuj! No, dobra, uratuję cię później.
Kurwa.
Dasz radę tutaj wejść, nie? Później. No, szybko, właź po tym. Kaj lecisz, właź!
No idę, nie bój się.
Gdzie tą małe postawić?
Bombę podstawić, ty mnie musisz wciągnąć najpierw. Trzeba naciskać, żeby wlazła, widzisz?
Ale co?
Do przodu. Uważaj!
Ej!
Ej, żyję! <laughs> Nie ma tu gdzieś czaszki.
Trzeba zobaczyć.
No bo mamy 9 czaszek, czaisz? Uuu. No to co? Idziemy, nie?
Motherfucker!
No to level complete, nie?
No to będziemy jeszcze tutaj z wami żegnać, nie? Wiecie, co macie robić.
Komentować.
Subskrybować. Zajebisty guziczek.
No, na razie.
Trzymajcie.
Tomb Raider.